To jest bardzo serdecznie na moim kanale. Jeszcze dzisiaj sobie gramy. Gra jest ciężka. Pewnie znaczy tą grę jakoś popularną. Fajna. No jest to. Yy, jesteśmy dzisiaj z Ksawierem.
Siema.
Jakim jesteś teamie?
Żółty.
Żółty. Ja niebieski.
Jesteś czeka?
Tak, niebieski.
Już widzę cię.
Aha.
Aha, szczerze się włosy. Już nie mam włosów.
Właśnie, głos. Zapomniałem głos wyłączyć. Przepraszam. Dobra, ja sobie robię kulturalne przejście i daję piękną bombeczkę na choinkę.
No choinka.
A jakbym roz im rozwalić cały dół?
Czerwonych?
Mm-mm. Zielonych?
No to dobra. Lecimy.
Nie! Padam, padam. Ja jestem taki...
Czerwoni już, czerwoni mają tylko dwie checkpointy.
Ja jestem taki głupi... No, ja jestem taki głupi typ bez włosów.
Ja też jestem.
Taki głupi typ bez włosów. Ale ja głupiej wyglądam, uwierz.
Daj zobaczyć.
Tak. Jestem na samym dole u zielonych.
Dobra.
Jak to walnęło. Ej, tylko, bo ja zaraz wybuchnę tutaj. A jak to mi się jeszcze trzyma? Ej, jak mnie wyrzuciło. Ten statek jest malutki już. Ten dół ich w sumie. O, widziałem cię.
Klara, pomożesz mi?
Nie.
Nie mogę.
Nie, wpadłem do wody.
Dobra. Leżysz.
Tak, ale nie! Rozwalają nasz. Szybko rozwalaj ich.
Rozwalam zielonych.
No dobra.
Rozwalam.
O, żółtych cały spadł. Widzisz?
Dawaj zielony.
Szybko. No właśnie tak jesteś. Ich też spadł.
Ja, ja, ja tylko, ja miałem tylko jeden strzał.
Jak? Dobra. Teraz idę żółtych rozwalić.
Trafiłem. Dawaj, dawaj teraz.
Teraz na żółtych. Puu.
Bomba. Padła bomba na piwnicy, napisała na tablicy. Ale no i gdzie oni mają ten checkpoint? Nie, zagraliśmy. I tak się zaczyna odcinek.
No.
Dobra, jesteśmy w kolejnej rundzie.
Jaki? Teraz.
Niebieski.
Niebieski.
No wiem, ale za to walczymy tylko z czerwonym, nie? To jest czerwony i niebieski statek. O, tutaj im drogę. Wszystko im mocne. Bum. Szybko, niszcz im statek. I checkpointy są najważniejsze.
Do zniszczenia.
No, ja właśnie niszczę teraz checkpointy im.
Ja też idę zniszczyć checkpointy.
To w ogóle się wszystko przez cały czas wali.
Jestem łysy.
Ja też jestem łysy.
O, jak mi wywaliło kosmos.
O, no mnie też tak zawsze wywala. Bum, teraz też. Dobra, stawiam tą bombeczkę.
Dobra. Dobra, leżą.
Tutaj.
Trzy.
A jak nasz statek?
No dobrze.
Dobrze się miewa. Dobrze. Ja się cieszę.
No jeszcze bloki mi przeszkadzają, żeby się... No nie spadłem do wody.
Ja wpadłem znowu tutaj. Muszę im jakoś tu... O, to muszę im zniszczyć.
Nie.
Tylko niszcz to. Bum! No jak to ja się tego tego nie zniszczyłem? Dawaj niszcz. Nie, do wody wpadłem. Tylko nie... Już tak blisko. No, nasz strasznie jest tak najgorzej w sumie. U nas. Nie?
Mm-mm.
No, u nas nie jest tak źle.
Aha, ko- e, ktoś sobie rzucił checkpointa do wody z czerwonych.
A.
Wygrywamy, bo um, zobaczyć statek.
No widzę.
Nie, to... O, przeżyłem.
Jak to walnęło. Puh.
Ej, łódka, dawaj łódkę.
Ja mam łódkę.
No to ja lecę.
Hmm, a ja mam tutaj bombkę im daję.
Ej, możesz po prostu wyjechać z mapy. Jak? Ej, zobacz jak wyjrzy.
No to moja bomba to zrobiła. Chyba się mnie zabiłeś, wiesz?
O no.
Tą twoją bazuką.
Nie.
Tak.
Trafiłem kogoś.
No gdzie oni mają te checkpointy?
Nie wiem.
Jeśli oni tutaj nie mają prawie gdzie chodzić. O nie, to znika, to też znika.
No. Do łodzi.
No, ja, moja łódka. No ona mi uciekła w ostatniej chwili.
Ostatni.
Ostatniej, ostatniej. Dobra.
Dobra.
Winek.
Winek. Czekaj, ile masz winów?
Nie wiem. O co się klika?
A masz, jeszcze musisz wygrać pięćdziesiąt razy, żeby do prosy.
A, dobra.
Mhm.
Ja jestem żółty.
Zielony.
Ej, no jak to usunąć?
No po prostu ciśka to sam, jak weszłaś.
Jak to usunąć? A, dobra.
Ja, już, już.
No ja, no co mi się dzieje w naszym statku? Nie rozwalaj żółtych. No to mój statek. A ty jaki jesteś?
Zielony.
No ale ona bomby daje.
No to ich pogięło czerwony. Dawaj czerwonych. Dobra? Ja, jak się rozwaliło to.
Ja idę na niebieskich, ty na czerwonych, dobra?
Dobra.
A ty jesteś zielony, nie?
Tak.
No to najlepiej masz. Zieloni są najlepsi.
Wiesz co? Odpowiem ci tylko. Fall Guysie, wiesz, ludzie cały czas przegrywają w Fall Guysie. Teamów.
Oho.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A tutaj to przecież czerwoni przegrywają. Wiesz?
Mhm.
Bo czerwoni są źli.
Ej, idę z tyłu niszczyć.
Raz mnie po prostu zniszczyli. Teraz się na nich wkurzyłem.
Ja idę puszyć się.
Dobrze.
Szczerze. I bum. Czerwony statek prawie rozwalony.
Okej.
Już jest rozwalony.
Dawaj.
Pamiętasz ten ostatni um, grze, co rozwaliłeś to?
O nie, wpadłem do morza.
Ja.
Myślałem, że to podłoga.
Nie.
Wszystko <laughs> wygląda tak samo.
Patrz, pa, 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 czerwony. Pa.
No patrzę. A pana niebieskich.
Jak wygląda zielony? Dobrze?
Yy, no, tak średnio. A jaki jesteś team?
Niebieski, a ty?
Ja czerwony. Dawaj na żółtych najpierw.
Dobra.
Żółci też często przegrywają. Kulturalne przejście. Bum. A jeszcze trochę możemy wywalić. Bum.
Ja wiem, o co chodzi w tym grze teraz.
No fajna gierka nawet.
Ten pierwszy team to będzie zdobywa trzydzieści lub dwadzieścia killów, wygrywa. O, żółte mają jedno.
Nie. O.
No jak?
Trzeba statki im rozwalać, nie? Jak to rozwali statki.
Nie, trzeba mieć dwadzieścia kilo.
No może i wtedy się wygrywa, ale jak się statki rozwali, to jest lepiej.
Patrz, jak wyglądam.
Patrz, jak żółty wygląda.
Nara. No jak?
Kogo rozwalasz?
Ej, hakery.
A kogo rozwalasz?
To są hakery, to nawet...
A kogo rozwalasz?
Nikogo, idę na kile.
No kile. Po co ci kile?
Bo pisało ten, co pierwszy ma dwadzieścia kile, wygrywa.
No i co ci to da? Ciężko zdobyć dwadzieścia kilów. Powiem ci tyle, wiesz?
No już mam już jedno. Niebieski.
Ale patrz, zieloni są całe, dawaj na zielonych. Dawaj na zielonych.
Dobra.
Zieloni mają już mało. Ale dasz się, że mój statek jest rozwalony.
No. Ja nienawidzę żółtych.
A ja nienawidzę zielonych. Znaczy zielony kocham, ale czerwonych nienawidzę. A ja nie niszcz czerwonych, nie niszcz. A ja jestem czerwony. Ich statek spada.
Kogo?
To kogo? Zielonych! Chodź mi pomóż.
Ja. Jak mam pomóc? Brakuje, team żółty brakuje tylko ten.
Jaki
No i siedem kile i wygrają.
to ich zostaw na razie. No idź. Boże. Szybko. Wiesz to. No, już was wolniejszy. Jak to wygrał? Bez sensu. To było na tyle z odcinka. Na razie. Cześć, pa, pa.